Witamy panowie, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia. Właśnie wyłapuję gołąbki, które mają tu zostać z Budapesztów. Te wszystkie wyjeżdżają do kolegi. A tutaj przerobiłem już gołębniki, dzisiaj z Bolkiem. I zostawiłem sobie tylko tyle. Widziałem, tu para jest końciatych takich czarnych. Mają boczki, ale co? Jeszcze Rumuny muszę zobaczyć, która jest samiczka z siwych. Jedna idzie wąt, za przeproszeniem, stąd, a druga zostaje. Coś takiego zostawiłem. Czaposzy trzy pary, Rumunów para i sam Budapeszt. I para Budapesztów na razie końciatych. Coś takiego pozostawiałem. A parę miedzianych. Tu będą same Budapeszty. Takie Budapeszty nie poprzychodziły. Laleczki, jak lotowałem. Budapeszta już nie będę lotował, będę ganiał. sześćdziesiąt sztuk sobie zostawię. Samych bialutkich. Dwie samiczki są moje stare ze Świerkowej na skarpetkach. One były lotowane. Ta samiczka i tu na dole, to są siostry. A tutaj mamy coś takiego. Na dniach przyjadą jasne, tu będą jasne, te Budapeszty pójdą do Murzynów. Murzyny jutro albo pojutrze też wyjeżdżają. Teraz trochę dostały żarcia, bo długo były dzisiaj na dachu, nie były ganiane. Murzyny ganiałem tylko. Ale coś takiego wyszło. Tędy tu będę mógł wyjść. O, ciach, posprzątaliśmy. Te worki, co były, to jutro nagram, pokażę wam. Tu nie będą wypuszczane, jeszcze dobiorę parę, bo tu jest chyba pięćdziesiąt cztery sztuki. sześćdziesiąt tu może być. Berlinka jest do koloru. Coś takiego z Budapesztu.
Jutro je sobie pogonię, zobaczę, jak one chodzą. Jeszcze coś tam dorzucimy. Niech co siedzą na spokojnie. Tutaj jest no gniazd na osiemdziesiąt jasnych. Tu przychodzą wszystkie jasne. sześćdziesiąt przyjedzie jasnych. A tu będzie sto dwadzieścia murzyna. Będzie tylko jeden gołębnik. A, dzisiaj pan do mnie zadzwonił ze starego pola. W sumie za starym polem, pozdrawiam go. Chyba Krzysztof. Wlazł do niego parę dni temu biały, jasny, na białym ogonie. Zadzwonił, ma pocztowe. Mówi, że siedział parę dni na dachu. Ogląda moje filmy, zadzwonił. Jutro będziemy jechali z Bolkiem, to zajedziemy. Odbierzemy tego jasnego, nagramy film może. To są murzyny. Tu jeden czarny jest, ten białolot, on też jest do wyrzucenia, ale jest bardzo mocny. Też ulotowany. Te jaśniaki też stąd zjeżdżają na środkowy gołębnik. To się im rozwala. Nic już nie doleciało. Przyjadą jasne, żałobniki, serki. Sporo ich przyjedzie. Gwarancja, że chodzą. Murzyny idą na żerć. Może jutro postaram się, a jak nie, to pojutrze je wyślę. A tam pójdą te. Żeby tutaj zwolnić gołębnik. Tu jeszcze fajne takie pozostawały. Pozostawały. Patrzę, patrzę, co tu jeszcze odrzucić. Widzę samiczka, tu samiczka.
A, pozdrawiam kolegę Grzegorza z Wyszkowa, który ciężarówką jeździ. Pozdrawiam cię, Grzegorzu, zapomniałem. Mieszka w Wyszkowie, trzyma deresza bardzo ładnego. Miedziane. Na wystawy kiedyś dawał. Ogólnie ciężarówką jeździ. Co tam się już bzykają? Tu już jakieś jajko zniósł. Te panowie za dwa dni im miski wsta- Miski im dam. Niech się parzą. Otwieram cele. Jeszcze jutro może zgonię. Ma być pogoda, to je zgonię. Dwa czaposze żółte zostawiam, to są dwie samice, ale bardzo mocne. Czaposzy czarnych para. Ten z piętnastu kilometrów przyleciał, dlatego został. Też są mocne. Tu dla kolegi siwa samiczka w prezencie. Dla Michała z Wołomina, co zaciąg robił. To jest po grochach w ogóle. Dobra panowie, jeszcze chwilkę i kończymy. Idziemy do domu pomieszkać.
Nie wiem, czy tu będzie więcej samców, czy samiczek. Zobaczymy. Zobaczymy. Jeszcze murzynki pokażemy i spadamy. Tu jak grucha. Są różne. Kończatek tu już dużo zostało. To jest taka moja jedna samica fajna. O ta fajna. Murzynek mój, groszka tu ją dałem. Jeszcze jest jedna taka ładna samiczka na głowie. To właśnie pożyczona jest od kolegi Grzegorza. Nie wiem, gdzie ona jest. A ja sobie pokażę. Tu też jestem głupi. No to ona jest tutaj. Jest sporo. sto czterdzieści tu naliczyłem będzie. Tam odrzuciłem ponad pięćdziesiąt. Przyjdą tu jaśniaczki. Wariaty pojadą. Dobra, pozdrawiamy z Gołębnika Elbląskiego. Pozdro dla wszystkich. A, wrzucę tam na końcu, bo ktoś tam, Bolek się przejęzyczył, że jest kilometr do niego, to wrzucę tam, ile jest na lotniczą, a od lotniczej jeszcze jest kawałek. To jest cztery przecinek osiem kilometra. Samochodem jest ponad pięć kilometrów, co odeszły te murzyny. Na końcu będzie pokazane. Pozdrawiamy wszystkich.